Cześć, witam serdecznie. Radziu, co jest twoją pasją?
Moją pasją, jak widzicie, jest żelastwo. Jestem złomiarzem.
Ale oprócz tego też, i tu nas też łączy, bo mamy trochę inną też pasję, nie? Oprócz żelastwa, które oczywiście jest na pierwszym miejscu, to też jest
Ja wiem, do czego zmierzasz, pewnie chcesz porozmawiać o koniach.
o koniach.
Tak.
Także też lubimy tą jazdę konną. Myślę, że jak będziemy kiedyś starzy i już będziemy sobie rekreacyjnie, że tak powiem, ćwiczyć, to fajnie by było, nie, sobie konika do lasu pojeździć w teren, bo...
Jasne, to jest zupełnie coś innego, można, że tak powiem, zresetować umysł, chociaż mówię, no siłownia też mi ten umysł resetuje, ale wiadomo, dużo więcej wysiłku jednak kosztuje tutaj przenoszenie tych ciężarów niż na przykład jazda gdzieś tam w terenie.
Aha.
Jak najbardziej jazda w terenie, rewelacyjna sposób na takie odstresowanie się, plus to jest też troszeczkę, można powiedzieć, cardio, bo jakby nie było, parę tych kalorii też się spala.
Tak.
Oczywiście tlenówka, bo tam nie robimy jakichś, nie wiadomo, jakichś ekstremalnych, że tak powiem, wysiłków, ale jakby nie było, cały czas.
Ale też nieraz schodzi się, jak tam gdzieś pojedziesz ostro w teren, trenujemy nogi dosyć mocno, schodzisz z takiego konia na drugi dzień, nagle te mięśnie, te włókna odzywają się całkiem inne, nie?
No, zupełnie, <laughs> zupełnie inna praca mięśni, można mieć super silne nogi i wiadomo, robić po 300 w przysiadzie, a jak się siada tam, przywodziciele, wszystko, nogi drżą. No dziwne to jest, dziwne.
I teraz tak, zobaczcie, ile ludzi, tyle pasji. I teraz, jeżeli masz jakąś pasję, niekoniecznie dźwigasz ciężary, niekoniecznie jeździsz konno, a może walczysz w MMA, może jeździsz rowerem, takich ludzi szukamy w 7Nutrition, jeżeli chcecie. Wszystko będzie w opisie pod tym filmem. Nagrajcie taki filmik, jak macie jakąkolwiek zajawkę. Chcecie wrzucać swoje filmy, chcecie pokazywać swoje filmy szerszej publiczności, piszcie pod ten adres, który jest pod tym filmem, a być może wypromujecie się na kanale, a tym bardziej zarobicie troszeczkę pieniążków. Także zapraszamy serdecznie, wrzucajcie filmy, no i rozpowszechniajcie swoje pasje.
Dokładnie. Powiem wam szczerze, ja osobiście najbardziej cenię ludzi z pasją. Obojętnie, czy to jest pasja do grania w szachy, w bierki, do kulturystyki, ale tak naprawdę to, co tworzy, że tak powiem, prawdziwą osobę, to jest to właśnie, że potrafi, że tak powiem, gdzieś poświęcić swoje serce, swoje ciało dla czegoś, tak, swój czas dokładnie, dlatego, żeby coś robić, a nie, że tylko przychodzi do domu, siada przed komputerem albo przed telewizorem, wyciąga jakiegoś tam, nie wiem, browara i spędza wolny czas.
Tak. Swój czas taki, nie? Chyba że to jest jego pasją, nie?
No to takiej pasji nie cenię.
<laughs> Ale... I to jest jednak prawda, że człowiek bez pasji nie zrozumie drugiego człowieka, który ma pasję. Po co, gdzie tam, po co się męczysz i w ogóle, nie?
Dokładnie, dokładnie. To powiem wam, że jest naprawdę, ubarwia życie i łączy ludzi. I to niekoniecznie, że tak powiem, ta sama pasja, ale ogólnie ludzie, którzy się, że tak powiem, czymś jarają, pasjonują i tak dalej, są, że tak powiem, dużo bardziej bogaci wewnętrznie.
Zajmuję. Także słuchajcie, nie siedźcie już gdzieś tam w ciemności, w piwnicy i tak dalej. Możecie wypłynąć na szerokie wody, czytajcie, wrzucajcie filmy, a będzie naprawdę fajnie. Zapraszamy serdecznie, do zobaczenia.
Do zobaczenia, do zobaczenia.
Dzięki, Radziu.
Dziękuję.
Trzymaj się. <laughs>
Dzięki.